Rozpoczynamy tajny projekt Babcia. Nie, panie, wydaje się, że to
Jedyna na Do niego.
moher. Trzymaj. Dzień dobry. Proszę pani, robimy projekt w szkole, ale chcemy się tylko zapytać, bo nadchodzą święta i wszyscy wiedzą, co się robi w święta, są sanki, śnieg i w ogóle.
A nie, dziękuję bardzo.
I chcieliśmy się zapytać, czy lubi pani jeździć na sankach?
Oczywiście, z wnukiem.
A jeździ pani jeszcze?
No, z dziećmi.
A czy ozdoby na choinkę ma pani jakieś w kształcie sanek?
No nie.
Nie. A chciałaby pani, żeby wprowadzono takie ozdoby?
Oczywiście.
Tak? A z jakiego <laughs> powodu?
Bo siebie oczywiście. No bo święta zima.
I sanki.
I sanki.
Sanki! Dziękujemy bardzo. Pyta po prostu jest święta i sanki!
Sanki.
Przerywamy na razie nasz program, albo nie, chwila. Widzimy następny obiekt.
A idzie. Idzie z tym ojcem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, robimy projekt w szkole i chciałam się pani zapytać, bo wszyscy wiedzą, że idzie zima i idą święta, nie?
No. No. No.
I wiadomo, że jak są święta, to są sanki.
No.
Lubi pani sanki?
I mamy pytanie, lubi pani sanki?
Czy ja lubię sanki? Jak byłam młoda, to lubiłam, a teraz to już nie lubię, bo jestem za stara i na sanki nie siadam.
Na sanki zawsze jest
Tylko
Dlaczego? Na sanki zawsze jest
dobra pora.
nie.
dobra pora.
Nie, nigdy nie siadam, już za stara jestem do sanek.
A ma
Wolę do samochodu wsiąść.
pani może ozdoby na choinkę w kształcie sanek?
Nie.
A chciałaby pani, żeby takie wprowadzono?
Ja wiem, chyba nie, no na co sanki na choince? Kochana, lepiej Mikołaje jakieś tam i...
Sanki najlepsze.
A Mikołaje to jakie? Takie z dużymi worami?
No, z dużymi niech prezenty dają. Wszystkiego dobrego.
Tak! Nawzajem! Do widzenia!
Jakim naszym worem?
Jest następna. Jest następna. Przepraszam. Możemy panią o coś zapytać?
Proszę.
Robimy projekt do szkoły i wszyscy wiedzą, że jak są święta, to są sanki, prezenty i w ogóle.
I co? No i...
I chcieliśmy zapytać, czy lubi pani sanki?
Lubi pani jeździć na sanki?
Jestem za stara na sanki.
Jak za stara?
No.
Wszystkie kobiety, które pytam, mówią, że są za stare na sanki. A to przecież każdy.
No to musicie młodych spytać.
Młode. Młode za mało przeżyły, żeby wiedzieć.
Jak zabawy. Jak byłam dzieckiem, to lubiłam młoda, jak to lubiłam, ale teraz to już nie.
A chciałaby pani, żeby wprowadzono ozdoby w kształcie sanek na choinki?
No.
Tak?
No i bardzo.
A dlaczego?
No, to jest takie no świąteczne, takie zimowe, takie fajne.
Takie saniaste.
Saniaste takie.
Jest, super. Dziękuję pani bardzo.
Proszę bardzo. To jest dobry pomysł, dobry pomysł.
Dziękuję, wszystkiego najlepszego. Dobry, nie?
Saneczki to takie, no ozdoba choinki, nie? Takie ozdoby, no.
No i to właśnie najbardziej symboliczna.
To piękne jest. Tak, właśnie, no.
Dziękujemy bardzo, wesołych świąt.
Proszę bardzo, dziękuję.
Dzień dobry. Robimy w szkole projekt o świętach i wszyscy wiedzą, że nadchodzą święta i na święta są sanki i chciałam się zapytać, czy jeżdżą panie na sankach?
Tak i co?
Tak, ja chyba się nadaję na sanki.
A każdy się nadaje na sanki.
Pojadę, pojedziemy obydwie.
Ja na sanki tak, nawet razem z końmi.
Tak?
Nie.
Tak.
Kuligi? Uwielbia pani kuligi?
Kotuniu, my bardzo wam dziękujemy, już jeździmy, ale ja się na to nie na nasze lata.
No, ja tak, ja... O, mam ulicę, ale nie na moje lata, 84 lata.
Ue, każde są dobre na sanki.
O, to mnie nie mam To jedno.
Dziękujemy bardzo.
No ale stara trupa.
Ale miała mordę. Tutaj.
Ona nie miała zęba.
Dobra, na razie.